Mu miliard. Ludzie, obudźcie się! Obudźcie się! Obudźcie się! Obudźcie się!
Siemanko, siemanko, witam z rana, sorki za opóźnienie, ale pierwszy raz z czymś takim się spotkałem, że yy, taką głęboką weryfikację. W zasadzie nie wiem, czy ktoś mi się <clears throat> nie wpierdolił na, na, na konto Google, bo to pierwszy, pierwszy raz nawet nie zdążyłem przeskrolować, czy, czy, czy takie nowe zabezpieczenia ma mm, mm, Gmail. W ogóle się nie mogłem połączyć z YouTube'em, z niczym. <clears throat> Musiałem mieć potwierdzenie z telefonu, ale poprzez to e, jakieś potwierdzenie przez Bluetooth czy coś takiego. Pierwszy raz, kurwa, widzi, widziałem coś takiego i no powiem szczerze, dziwne, naprawdę dziwne, ale okej, wszystko działa, potem sobie sprawdzę, o co w ogóle, co tu się w ogóle łączyło i o co e, come on. Niby prawilnie, bo to wyglądało, że to jest z Google, ale w tych czasach trzeba na, na, na wszystko uważać. E, siemanko Pietia. Mm, no co, dzisiaj sobie <laughs> dłużej przy-, pospałem, obudziłem się za piętnaście ósma. E, czuć efekty dwóch dni takiego mocniejszego treningu. Dzisiaj chyba sobie taki bardziej, nie wiem, rozciągający, ewentualnie pójdę pobiegać. E, już organizm, e, troszeczkę wymiękł. Dajcie znaka, chyba wsz-, wszystko powinno działać, więc, e, lecimy z tym kalendarzem. Powiem tak, czasami są takie dni, że od rana wszystko człowieka wkurwia i to jest po prostu te, te, ten dzień. Tutaj wszystko mi się, że tak powiem, wywala. <laughs> Działa, dobrze, dobrze, Pietia, że działa. piętnasty wtorek, e, imieniny obchodzą Alfons, Idalia, Leopoldyna, Przy-, Przybigniew, Roger. E, przysłowie deszcz w połowie listopada, tęgi mróz w styczniu zapowiada. Nietypowe święta. Święto Wojskowego Centrum Ge-, Geograficznego, ale tutaj odjebali. Dzień uwięzionego pisarza. Nie wiem, co to jest. No, mm, mm, można powiedzieć, jakie święta, taki dzisiaj mój <laughs> dzień. Słowo, mm, dzisiejszy cytat to tak zwane słowo na niedzielę. Życie zaczyna się od wypoczęcia. I dzisiaj <laughs> można scharakteryzować, e, dla mnie te, ten dzień. Mm, rzeczywiście, tak jak mówię, czuję po całym ciele, bo ja robię ogólnorozwojówkę, więc, e, no dzisiaj, dzisiaj czuć. W końcu trening wszedł. <laughs> Spójrzmy na nasze kryptowaluty, co się wydarzyło. Ba- bardzo fajna podkręcenie kółek, fa- fajny moment, góra, dół, góra, dół. Jak widzicie, e, wczoraj mieliśmy Bitcoina po siedemnaście tysięcy sto. Jak szedłem spać, był szesnaście tysięcy chyba trzysta albo czterysta. Jak wstałem, jest szesnaście tysięcy osiemset trzydzieści sześć. Ethereum raczej mała zmienność. E, zobaczmy jak na pozostałych coinach, czy co tutaj Quant nam dalej rośnie, te Trust Wallet e, już, no tam już konsolka idzie. Także Dydyx, e, X R P, Cronos wraca mm, powoli, także zobaczymy, jak to dalej będzie. Mm, a co dalej spada? No KuCoin, Chiliz jest na spadku, tokeny Bit, a Polygon, także zobaczymy, poczekamy. Solana do czternastu spadła i gdzieś na tych czternastu się mm, trzyma. Zobaczymy dalej, jak to będzie wyglądało. Mm. Nie wiem, czy wczoraj widzieliście, ale tu już też parę osób e, jakby informowało o tym, że, że dziwne tweety się pojawiają u Sama Bankmana. Jak ktoś zażartował, że Bankman się boi seryjnego samobójcy, żeby do niego nie wpadł. Um... I seria dziewięć tweetów byłego dyrektora generalnego F T X-a Sama Bankmana wywołała powszechne spekulacje na, na Twitterze, ale twierdzi on, że improwizuje i zmyśla to na bieżąco. Mm, nie porady prawne, nie doradztwo finansowe, to wszystko tak jak pamiętam, ale moja pamięć może być częściowo wadliwa. I jak tutaj mm, widzicie, e, takie różne dziwactwa wyskakują. Mm, <laughs> ktoś zacytował, że znowu na e, amfetaminie. Kto wie, może ewentualnie być może u, udaje jakąś niepoczytalność, tak mu prawnik e, doradził, żeby udawać niepoczytalność. Mm, no, jestem, jestem ciekawy, jak cała ta sprawa się e, zakończy, ale kto, kto wie, może to, to, to jest jakiś sposób, żeby no, odwijać jakichś długów, e, wyciągnąć trochę kasy, a potem udawać osobę niepoczytalną e, psychicznie. Wiecie, im więcej, niestety na tym świecie tak jest, im więcej ukradniecie, tym, tym większa szansa, że się z tego wywiniecie.
E, to, co macie tutaj jako takiego leada w tytule, że Apple i Sony, do Sony, do firmy Sony zaraz przyjdziemy, mm, tutaj inwestują w, w świat rzeczywistości mieszanej trzy D. E, świat rzeczywistości mieszanej pewnie może zbliżać się szybko, ponieważ e, ostatnie oferty pracy pokazują, że gigant technologiczny zatrudnia wielu inżynierów z doświadczeniem Augmented Reality i V R Reality. <laughs> Oby ktoś go dojechał. No zobaczymy, czy, czy tak będzie. No, ja jestem w szoku, że, że wiecie, że można wziąć po prostu czyjeś pieniądze tam i to grube i sobie puścić to na dźwigni i się uda albo się nie uda. Siema Henry Wales. Mm. I teraz tak macie, od pierwszego listopada na stronie kariery Apple pojawiły się ponad trzydzieści ofert pracy związanych z rozszerzoną i wirtualną e, rzeczywistością. Przypominam, że już kiedyś były, e, że tak powiem, Apple tak mocno poszukiwał, było związane z blockchainem. Także wtedy spekulowano, że Apple wchodzi w blockchaina. Teraz Augmented i V R e, Reality, e, wirtualna rzeczywistość i no i to, to, co wam mówiłem, wydaje mi się, że wszelkie projekty, siema Ignatix, wydaje mi się, że wszelkie projekty, które będą z tym związane, e, to w, tutaj będą, będą dosyć mocno się e, rozwijać. No i też warto z jaki, sprawdzić potem, z jakimi firmami mm, będą, będą chciały mm, wejść w tutaj w, ini-, przepraszam, w inicjatywę. Tymczasem ogłoszenie patentowe złożone w sierpniu przez Urząd Patentów i Znaków Towarowych w Stanach Zjednoczonych ujawnił, że Apple zarejestrował znaki towarowe dla Reality One i Ra-, Reality Pro, oba opisane jako urządzenia i instrumenty fotograficzne i optyczne oraz zestawy słuchawkowe do wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości, gogle i okulary. Czyli widzicie, w jakim kierunku tutaj, yy, idą. Ta rywalizacja, mm, jest dosyć mocna. Ktoś gdzieś tam zapowiadał, że Xiaomi jest blisko tych, e, okularów z Augmented Reality i to naprawdę, mm, nam, e, no, zmieni, zmieni całą sytuację, zmieni jakby, e, wprowadzenie różnych aplikacji, wprowadzenie reklam, bo, bo te reklamy będą mogły pojawiać się w Augmented, e, Reality. Więc, e, mm, pamiętam, że, e, tutaj, e, z MetaHero troszeczkę się śmiano, jeżeli chodzi o, e, Life u Majka, a, ale tam ciekawą rzecz, e, powiedziano, dla, dlaczego te MetaHero jakby nie wypali, bo to jest strasznie duża maszyna, a kto wie, czy, czy, czy to będzie Samsung, Sony, e, Apple, czy jakaś inna firma nie opatentuje, że wiecie, skanujecie swoją postać, e, poprzez zwykły aparat telefoniczny, tak? W mojej opinii taki aparat telefoniczny naprawdę dużo rzeczy będzie nam w przyszłości zastępować i, i kto wie, czy jeszcze do mniejszych rozmiarów to nie zostanie e, zmniejszone. Także zobaczymy, w jakim to kierunku pójdzie, ale widzicie, świat się rozwija. No i trzeba spoglądać na to, co, co te dwie przodujące marki, ma, Samsung i Apple wynajdują, a Xiaomi po prostu stara się gdzieś iść za tym tropem i robić to tro-, troszeczkę taniej. Mm. Kolejna informacja to Nike wskakuje do jakby metaversa, e, przedstawia platformę N F T, w której e, sandały Steve'a Jobsa sprzedają się za dwieście tysięcy dolarów e, i więcej. Mm, jedyne w swoim rodzaju sandały N F T z Birkenstocks noszone przez współzałożyciela Apple Steve'a Jobsa w różnych okresach jego życia zostały sprzedane za ponad dwieście tysięcy dolarów. Platforma Nike dot Swoosh ląduje. Gigant obuwniczo-odzieżowy, firma Nike zaprezentowała swoją najnowszą e, wyprawę do, do N F T i przestrzeni Metaverse, uruchamiając rynek N F T o nazwie Swoosh. Podczas gdy Swoosh jest wciąż w fazie beta, Nike ogłosiło, że jego pierwsza kolekcja cyfrowa ma zostać uruchomiona na platformie Web trzy, a reszta w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ja jestem ciekawy, jak to w ogóle, jak to w ogóle się rozwinie i troszeczkę jestem zaskoczony, ale z drugiej strony może i nie. Jak widzicie, chyba tutaj partnerem będzie Polygon, jeżeli chodzi o... Chociaż nie, to jest coś innego. Sandały Steve Jobsa, a to już coś innego było. No zobaczymy, jak to się rozwinie. Jestem zaskoczony, że Nike nie wzięło współpracy z jakąś tam, powiedzmy, inną platformą, która jest w stanie dostarczać ta- takich rzeczy. Zazwyczaj to się źle kończy. Na przykład podam tu przykład D C, który do tej pory, muszę zajrzeć jeszcze na platformę, ale nic do mnie nie piszą, już dawno pięć dni minęło, ani zwrotu kasy, ani komiksu. Tak to jest, jak ktoś się zabiera za rzeczy, które nie potrafi, wystarczyło się dogadać z Ecomi i robić poprzez Ecomi, się podzielić um, tutaj tantienami, a nie świrować pingwina i nie wiem, jak, jak hajsu nie będzie, <clears throat> to, <laughs> to powiem szczerze, gru, grubo, grubo tam jest zamieszanie, ale to już gdzieś tam wam wspominałem. Mm, więc w mojej opinii czasami lepiej wy-, wykorzystać tych partnerów, którzy już się na tym znają, a nie próbować od nowa e, odkrywać koło. Ale to jest mo-, moje. Wiadomo, że tu chodzi o pieniądze, tak? Że, że każdy by chciał zarabiać sto procent na, na tym i mieć tylko swoje.
Mm, natomiast współprace też są dobre, tak? Firma, która się zajmuje butami, powinna się zająć butami, a nie tworzeniem metaversu i, i powiedzmy, nie wiem, kopii, kopii N F T. Chyba że rzeczywiście ta, ta platforma, która tutaj tworzą, no to jest tworzona przez specjalistów, ale to czas pokaże. Rolex debiutuje w N F T World yy, i tradycyjnie pliki e, zostały zgłoszone do znaków towarowych. Producent luksusowych zegarków z Genewy, firma Rolex, składa wnioski o rejestrację znaków towarowych do użycia świata w świecie kryptowalut, N F T i Metaverse. E, także widzicie, kolejna adopcja. Mm, tym razem Rolex wkracza, także w, w znane firmy, znane marki e, widzą, że jest w tym jakiś sens. Sony złożyło wniosek patentowy o, em, oparty na technologii blockchain, system śledzenia zasobów cyfrowych w grze. Japoński gig-, gigant gier bada system do śledzenia zasobów cyfrowych w grze przy użyciu technologii N F T, e, blockchain. Em, no i tutaj jestem ciekawy, patent został zarejestrowany w zeszłym roku, ale został opublikowany dopiero w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mm. Em, według zgłoszenia zasoby cyfrowe mogą odnosić się do przedmiotów lub postaci w grze, a także momentów rozgrywki, takie jak klipy wideo oraz obrazy. W dokumencie nie ma terminologii Web trzy, łatwo jednak stwierdzić, że cały system jest zasilany technologią blockchain. Na przykład patent opisuje, że po utrzymaniu, y, otworzeniu zasobu cyfrowego zostanie utworzona zap-, rozproszona księga, inaczej blockchain, śledząca historię tego zasobu i przechowywana na różnych urządzeniach. Ten zasób można również poddać tokenizacji, nadając mu unikalny identyfikator i metadane. Podobnie jak dzisiaj działają N F T. Mm. No, czyli widzicie, d-, Sony też również na, gru-, na grubo wchodzi. Jestem ciekawy, jak to... Yy, zobaczymy, ile będzie trwało dla tych dużych firm, żeby się przestawić na technologię b-, blockchain. Okej, teraz już bardziej gamingowo. Mm, macie informacje, e, odnośnie League of Empires. To jest gra, którą k-, kiedyś pokazywałem tutaj na moim k-, kanale. E, zajawkę do-, dostaliście, mm, kiedyś na, na Twitterze. Miałem robić film, ale powiem szczerze, nie mogę coś od dłuższego czasu zalogować się. Być może gra została na, na pewien okres wyłączona. Jak widać, jest nowy event, no i dam wam znać, czy, czy u mnie wszystko działało. Mm, warto brać udział w tych, y, eventach, y, bo, y, przynajmniej wcześniej tak było, że można było otrzymać ich tokeny. Oczywiście ich tokeny jeszcze nie są listowane. Mm, są, y, Launchpad jest, y, na platformie Pulse, czyli tej samej co, e, Legends of Elysium.
Notabene one, oba tokeny mają, mm, nazywają się L O E, <laughs> e, także dosyć, e, ciekawe. Mm, no i co, ja zachęcam, bo to jest bardzo fajny R T S-ik, e, bardzo fajnie się przyjemnie mi grało, także żałuję, że w pewnym momencie nie można było grać. No i też, e, mm, za-, zachęcam, e, do śledzenia, ponieważ no kilka już fajnych R T S-ików, e, podejrzałem i tylko czekać, kiedy będzie można w nie, mm, popykać. Także tutaj Wam podrzucam, e, tego tweeta, jeżeli ktoś rzeczywiście lubi takie strategie. To o tyle dobra strategia, że mm, taki, e, czasu rzeczywistego, że mm, można było sobie zasejwować i po prostu w niej wrócić. Jak się grało, e, z komputerem, jak się gra z przeciwnikiem, to nie wiem, bo akurat nie dostąpiłem tego zaszczytu. Okej, trochę więcej o MetaSoccer. Mm, wprowadzają mm, piłki, takie Wilsony, mm, czyli na cześć tej piłki, e, z Castaway, z, z Tomem Hanksem. I, e, tutaj od siedemnastego piętnaście N F T-ków, e, MetaSoccer Community Private, e, osiemnastego tysiąc pięćset dwadzieścia dwa, no i na publiku osiemnastego mm, pozostały, e, supply, który, y, zostanie, także będzie dosyć, y, pewnie ci-, pewnie ciężko, no bo to jest małe. Tym bardziej, że jest to wszystko za darmo, e, zrobione. E, no i też mamy, mm, podane już, e, Rarity, mm, Legendary, Epic, Rare, e, Common, także tutaj też możecie polską reprezentację sobie, e, wymintować. Natomiast jeżeli chodzi o, mm, jeżeli chodzi o utility, to chyba to tylko ma takie, mm, z okazji Mistrzostw Świata utility, także na ten moment, y, no powiem szczerze, najbardziej mnie przekonuje gdzieś tam, e, to, co wprowadziło Sorare. Natomiast tak jak mówiłem wczoraj w, w czasie kryptofutbolu, e, w, dzisiaj, wczoraj, e, u-, ułożyłem już cztery trzy albo cztery drużyny mam, jeżeli chodzi o semi-pro, no i aktywnie będę brał udział, e, tutaj, e, w turniejach, tak żeby pozyskać jakieś środki na wysyłanie mojego skauta. Ewentualnie w przyszłości planuję jakiś zakup jakiegoś le-, lepszego, e, skauta. Mm, na zakończenie macie taki event, e, z Moon Mining, e, H trzy. Mm, możecie pozyskać dodatkowe karty. Mi już, e, że tak powiem, udało znaleźć się czas, żeby, e, zagrać w grę, włączyć kartę. Już mi coś tam kopią, muszę zajrzeć, zobaczyć, co tam się wykopało. Mm, także ja Was tutaj, e, zachęcam i również wkrótce zaraz podam to na Twitterze. Zajrzyjmy jeszcze na naszą stronę Krypto Ekipy, mm, co tutaj się dzieje. Tradycyjnie zapraszamy Was na Xbox Expo, a to już będzie w przyszłym, e, tygodniu.
I macie dwadzieścia pięć procent rabatu. E, również jest poniedziałkowy airdrop od Probil, e, Probit Global. E, natomiast e, od Maćka dosyć mocny film. E, moje kryptomyśli, Armageddon na rynku. Mm, co sądzi o, szczególnie tutaj o Crypto kropka com. Mm, no i co, ja zapraszam Was na tą darmową Football Fantasy League z nagrodami od e, Sorare. Także zachęcam do, do sprawdzenia i macie wieści z Kronosa od e, tutaj e, Kryptoamatora. No i co, przechodzimy do, e, do memów. E, dzisiaj w takim dużym skrócie. E, rady, które warto znać. Chory, idź na L cztery. A to jest bardzo dobra rada, bo ja z, często z niej nie, nie korzystałem i się człowiek męczył. Ale z drugiej strony ja rzadko kiedy pracowałem na e, umowę o pracę. Chyba moja ostatnia praca to była taka, ostatnia i przedostatnia to były takie prace, gdzie, e, no może nie do końca przedostatnia, bo, mm, bo przedostatnia to też na, na umowę zlecenie. Em, lepiej jest przespać się kilka godzin, niż nie spać w ogóle. Czasem lepiej zapytać, niż udawać, że się rozumie. Jeśli ktoś cię nie lubi, to miej to w dupie. Nie kłam, bo nie dasz rady zapamiętać wszystkich kłamstw. No to jest dobre. <laughs> Od razu po zjedzeniu kaszy gryczanej umyj talerz. <laughs> Takie sześć, sześć, sześć wartych zapamiętania rad, także wydaje mi się, że tutaj y, to jest clue. Nie, nie wiem, dlaczego po kaszy gryczanej umyć od razu talerz. Chyba w ogóle po obiedzie wa- warto um- umyć y, od razu talerz. Generalnie jest taka zasada, to co ci zajmuje pięć minut, to zrób to od razu. Um, ciemno coraz szybciej, to rzeczywiście u mnie to już powoli się jakieś lampy zapalają około godziny piętnastej, a która godzina szesnasta w nocy. Mm, ja pamiętam też taką historię, jak w grudniu pracowałem kiedyś na, na nocki, człowiek wracał rano, koło, koło szóstej godziny było ciemno, poszedł spać, wstawał o szesnastej, też było ciemno. Że tak trochę depresyjnie. No i tutaj ostatni e, mem. A trzeba powiedzieć, że Robert Lewandowski czegoś nauczył w Bayernie. Mm, tutaj nowe umiejętności pozyskał. Piłkarze F C Barcelony wzięli udział w konkursie nalewania piwa w browarze sponsora klubu. Najlepszy w tej rywalizacji, jak wiecie, okazał się Robert Lewandowski. Także widać, że te e, wszelkie Oktoberfesty nie poszły na marne i pokazał swój kunszt techniki nalewania e, piwa. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, e, z mojej strony to by było e, wszystko. Dzisiaj jeszcze pewnie e, będzie niespodzianka e, tutaj e, Szykujemy takiego Twitter Space'a e, odnośnie całego rynku. Również będzie z takim jakby nowym poglądem, no bo wiecie, ja głównie gaming na, na rynek tam czasami lekko spoglądam, żeby się pobawić dźwignią. Natomiast e, razem z Kozikiem, który więcej się zna na tradingu, a postaram się jakichś ciekawych gości, zobaczymy, czy, czy się uda. No i troszeczkę po, pobajdurzyć na Twitter e, Space'ie. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie to, co Pietia prosi, zostawcie łapkę w górę, strażnik te Teksasu. Miło jest, jak piszecie ten hashtag R C Games w komentarzach, chyba że macie rzeczywiście jakieś pytania, śmiało zadawajcie, z chęcią odpowiem. No i dla nowych osób, jeżeli tutaj jesteście nowi na tym kanale, zachęcam do subskrypcji. I z mojej strony na dzisiaj to tyle, także trzymajcie się, miłego dzionka, na razie, heja!